Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z książką, która moim zdaniem jest najpiękniejszą młodzieżówką i najpiękniejszą książką o nastolatkach, jaką kiedykolwiek przeczytałam. I chcę dzisiaj o niej opowiedzieć głównie dlatego, że mam wrażenie, że się w ogóle nigdzie o niej nie mówi, że nie jest ona popularna ani głośna, a to źle, bo ta książka jest przepiękna. A mowa tu o Słońce, które nie wzeszło, autorstwa Aleksandry Zawadzkiej, czyli Mooncharm Books na Instagramie oraz Patryka Boka, czyli Odcienie Czytelnictwa. I jest to para influencerów, w swoim prywatnym życiu też są razem, którzy właśnie jako swój debiut wydali tę książkę i uważam, że jest niesamowita, jest przepiękna i mam wrażenie poprzez samo przeczytanie tej książki, że to są naprawdę dobrzy ludzie pełni ciepła i miłości. Ale dlaczego uważam, że za mało się o niej mówi? Książkę tę znalazłam przypadkowo w Empiku, bo spodobała mi się okładka, która jest również piękna. I gdyby nie to, że przez przypadek wpadła mi w oko, bo była na jednej z półek, to nigdy bym nie poznała tej historii i bym żałowała, bo ta historia jest przepiękna. Ale o czym ona jest? Jest o dwójce nastolatków, którzy poznali się przez internet i się w sobie zakochali. Dziewczyna Ofelia jest taką dziewczyną z dobrego, bogatego domu i też jakiś czas temu zmarła jej mama, a jej tata znalazł sobie nową żonę, która niedawno urodziła dzieci. A chłopak to Dorian i pochodzi on z biedniejszej rodziny, w której jest przemoc, jest nadużywanie alkoholu. Oprócz tego mamy dookoła przyjaciół tych dwójki bohaterów. Mamy Cody'ego i Kenjiego. Kenji to jest taka artystyczna dusza, a Cody no to właśnie najlepszy przyjaciel oraz też po cichu, po kryjomu jest zakochany w Kenjim, ale nie potrafi wyznać swoich uczuć. Oraz mamy też Jenny, najlepszą przyjaciółkę Ofilii i bardzo lubię tych wszystkich bohaterów. Są oni mili, uroczy. Każdy ma oczywiście jakieś swoje problemy, jakieś swoje wady, dzięki czemu oni nie są tacy płascy. Ale co jest fajne, to mimo że są to nastolatki, to oni popełniają błędy, ale też się na nich uczą, więc też to jest super książka, jeżeli się zastanawiacie, czy można ją dać komuś w liceum, na koniec podstawówki, to tak. Porusza ona ważne i trudne tematy, ale porusza to w sposób taki odpowiedni, nie romantyzuje złych rzeczy. Bohaterowie też uczą się na swoich błędach Oraz nie ma żadnych takich spicy scen, nic nie ma takiego, czego nie może przeczytać młodszy czytelnik. Tak jak mówiłam, bohaterzy uczą się na swoich błędach i przyznają się do nich, przepraszają za nie. I najlepszym przykładem, tak z początku książki, bo nie chcę wam zaspoilerować, mam nadzieję, że po tym jak to wszystko usłyszycie, to pobiegniecie ją przeczytać, to jest Ofilia, która nie za bardzo przepada za tatą, za swoją macochą nową i tym, że ma ona dzieci, którymi musi się zajmować i tak dalej. I z biegiem czasu, z biegiem wydarzeń ona zaczyna się zaprzyjaźniać z macochą, z Rebeką i też przeprasza, że wcześniej była taka oziębła, zapatrzona na siebie i w ogóle, bo jak się okazało, to, że tata wyjeżdżał gdzieś non-stop z Rebeką, to nie było takie, że ona już była nieważna, czy że zapomnieli o niej, tylko to było spowodowane tym, że ciąża Rebeki była zagrożona i musiała być w klinice pod opieką lekarzy. I jak się Ofilia o tym dowiaduje, no to przeprasza za to, że była taka zapatrzona, ale też właśnie Rebeka jest skruszona tym, że no nie mówili jej więcej, nie otworzyła się przed nią, nie powiedziała co i jak. Więc to jest fajnie, jak one rozwijają tą swoją relację i stają się przyjaciółkami i to, że Rebeka nie próbuje zastąpić Ofilii jej mamy, ale być taką dorosłą kobietą obecną w jej życiu, do której może przyjść, powiedzieć, że tutaj ten chłopak zrobił to, że ten dzień w szkole był niefajny, przytulić się, więc to jest naprawdę super. Fajnie jest widzieć taką rodzącą się relację między żoną ojca, a właśnie córką. Tak jak też wspomniałam, w tej książce nie romantyzuje się przemocy, nie romantyzuje się złych rzeczy. To nie jest tak, jak niektórzy czytelnicy It Ends With Us mają przez moment takie, że o, ale przecież Ryle jest taki słodki i w ogóle on się może zmienić. Nie, tutaj przemoc domowa i alkoholizm są pokazane od takiej bardzo prawdziwej strony. Jest kilka sytuacji z prawdziwego życia właśnie, które znam, jeżeli o to chodzi, i to, co jest tu pokazane w książce, jest bardzo realistyczne i bardzo dojmujące i przejmujące. Mamy właśnie Doriana, który mieszka z mamą, z ojcem i z młodszym braciszkiem. I ojciec jest alkoholikiem i stosuje przemoc na jednym i drugim synu. I pewnie się zastanawiacie, ale czemu matka nic nie zrobi, nie odejdzie? No niestety, jeżeli kiedyś spotkaliście się lub słyszeliście lub nie daj Boże doświadczyliście takiej sytuacji na własnej skórze, to bardzo często jest tak, że jedna osoba jest uzależniona, ale domownicy są współuzależnieni razem z tą osobą. Więc mama tłumaczy tego tatę, usprawiedliwia, szuka wymówek dla niego, mówi, że przecież on jest chory, on się postara, on się zmieni. I najgorsze w tym to jest, że ona krzywdzi, doprowadza do krzywdy samej siebie, że trwa w tym wszystkim, ale też, no niestety, swoich synów. I wiele rodzin ma taką sytuację i jest ona szalenie, szalenie ciężka. Jestem też pełna podziwu, z jaką wrażliwością autorzy podeszli do tego tematu, że współczujemy tej rodzinie, że czujemy razem z nią tą bezsilność, razem z Dorianem, że z jednej strony mógłby odejść, ale nie chce zostawiać mamy, nie chce zostawiać swojego braciszka. I wszyscy właśnie tkwią w tym, niestety. Więc to są te przykłady sytuacji, które fajnie, że właśnie zostały zawarte. Fajnie, że postacie się uczą na ich temat, ale też, że mimo, że to jest książka o miłości między dwojgiem nastolatków, to trudy życia codziennego niestety czasami pokonują tę miłość, w sensie to nie jest tak, że znajdziemy miłość, nasze wszystkie problemy się magicznie rozwiążą. Będzie nam trochę lżej, będzie nam łatwiej, bo możemy do kogoś się zwrócić, porozmawiać, ale też trudne jest to, żeby się o takową pomoc zwrócić, żeby pokonać wstyd, poczucie tego, że jest się gorszym, niską samoocenę. I dlatego jestem wow, że ta książka jest taka prawdziwa, że te przyjaźnie też czuję, że są bardzo prawdziwe, że bohaterka stara się o odzyskanie swojej najlepszej przyjaciółki. I to też jest właśnie super przekaz dla młodszych czytelników, że to, że mieliście kiedyś przyjaciela lub przyjaciółkę, z którą straciliście kontakt, to nie znaczy, że musi tak być. Możecie zawsze spróbować ten kontakt odzyskać. I to jest fajne, że To też pokazuje takie prawdziwe życie, zwłaszcza też dorosłe, które również ja właśnie doświadczam, że czasami ma się tych przyjaciół, z którymi się kiedyś widywało non-stop i później trochę się ten relacje poluzowują, bo każdy ma pracę, ma jakieś obowiązki w domu, trzeba posprzątać, zrobić zakupy i tak dalej, ale te przyjaźnie zawsze pozostają i zawsze można spróbować napisać, odnowić kontakt, więc to jest bardzo, bardzo fajne. A jeszcze tak na koniec chciałabym powiedzieć, że wydanie tej książki jest przepiękne, bo oprócz ślicznej okładki, to w środku, po prawej stronie, na brzegach kartek, mamy takie słońce, które coraz bardziej, coraz bardziej zachodzi. Jest to też istotne z punktu widzenia historii, ale właśnie jest to bardzo ładne wydanie i moim zdaniem inne wydawnictwa powinny na to zobaczyć i spojrzeć, że niepotrzebne jest wcale wiele. Nie musimy barwić wszystkich brzegów, nie trzeba od razu robić ze wszystkiego wydania specjalnego. To małe słoneczko bardzo wystarcza. A też jest to odniesienie do książki, więc tym bardziej na plus i nie przeszkadza w czytaniu, tak jak niektóre barwienia na przykład w Niewidzialnym życiu od Laru. Kończąc już ten cały wywód, to dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że przeczytacie tę książkę i do następnego. Trzymajcie się, cześć!